Będę pointmanem, będę ci pomagał.
Okej.
Gdzie oni są? Nie widzę ich, mi się to nie podoba.
Mi też się nie podoba.
Ile mam pingu? Albo on miał ping, albo ja. Chyba on. O. Wezmę sobie na strzał pojedynczy.
Mhm. Gdzie oni są?
Po prawo.
A, tam gdzie mi zaznaczyłeś, gdzieś latają?
Ta, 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 ta.
Tam.
O, widzę cię. A, dostał.
Troszkę do przodu może przejdę. Je, to nie był jednak dobry pomysł.
O, napalm!
<laughs> Tak by to brzmiało.
Ja tylko, ja tylko widzę ten samolot, rzuca ten napalm i tylko ten George.
Ale tak by było w rzeczywistości w sumie.
No!
To, to nie był nasz, myślałem, że to jest nasz, że tak się na mnie patrzy i takie, hmm, nie strzela.
O kurwa. Jebli fosfora.
Czasem ja.
Moździerze!
<laughs> I don't wanna die!
Przejmujemy A.
We're taking Alpha. Mate, we're taking Alpha. I think it's cool.
My gram, my gramy U S Army. A nie, nie tymi.
Man, we're talking Alpha. I think it's cool, man. I'm killing crocodile every day. I'm killing crocs every day, mate. What do you mean?
Tylko wyszedłem z bunkra, no.
A fucking lockdown.
Ja nie, ja nie, ja nie chciałem ich obrazić, tylko z bunkra wyszedłem. Ale ten mi już głowę tam strzelił, co to ma być? Ja tam ich widzę.
O, ale napierdałem do tego mojego bunkra.
We are slowly advancing, mate. Keep it going.
Tam jest.
Fuck!
Zestrzeliłem go?
Nie wiem.
Też. Mi się to nie podoba. Nie, nie zestrzeliłem go. Nawet mi szans nie dałby się dać zestrzelić.
Suppressing fire!
Prawy jest snajper jak coś na tym wzgórku. Tam dokładnie gdzie szłeś.
Tam po prawo jest. Jak się odwrócisz o dziewięćdziesiąt stopni w prawo, to tam na tym wzgórku jest. No tam. Tam wszedł. I mnie niepokoi, że nie zginął jeszcze.
Taking over, mate. We taking over, mate.
Welcome to the jungle.
Come. We have to take it.
A, dostał chłop w mordę.
Mówisz.
Aha. Spojrzał się na mnie, nie zdążył wystrzelić, dostał tego pong.
Ała.
O, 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 strzał w naszą stronę.
What we taking?
No, czy ty tam siedzisz?
Wow.
Tak.
Ramię dostałem. Ja nie lubię.
Kurwa. Się dam do moich strzelać.
Hey, son.
Ale coś tu siedzi jeszcze. O! Ulatuje tu coś. A, dobra.
No, jakiś snajper tradycyjnie. No przecież co innego.
Mnie to niepokoi, że jestem tutaj.
Niepokoją mnie te wybuchy.
Mnie niepokoi to, że jestem tutaj. Że jestem na swojej pozycji. Mnie to niepokoi.
A.
Jakby tutaj, gdzie jestem, raczej nie będzie, nie pójdzie na nas ostrzał, ale boję się tego, że przeciwnik podejdzie, ty kurwo leszczu.
Widzę go.
Mój mnie zabił.
Spierdolił. Kurwa, kombateria! Jestem na kombateria!
A mi już zdech.
Nieprawda, cały czas tu jestem.
Fuck, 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 ale oni napierdalają.
Nawet widzę skąd. Zginął.
Strzelec?
Tak.
Który nas przycisnął? Dobrze sobie. Czy mam jeszcze coś amunicji? Tak. Chuje już. E, dobra, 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 dobra. Czy ja mogę postawić tutaj coś tego? Nie.
Ła.
Fuck!
No, kurwa mać.
Mogliśmy bronić.
Ła. Tu z lewej strzelają.
Ale on tu rżną!
Tu z lewej z karabinszczyku.
O, ta pesza.
Coś tam napisali ci na tym.
Dlatego to był taki kurwa.
Coś ci tam napisali na tym, na czacie. Żeby się przesunął do przodu i dał koordynaty.
Fuck you, Charlie!
W sumie kurwa na skład lidera to się nie nada, masz sobie zobacz. Jestem snajperem, czego wy ode mnie wymagacie?
Mimo że trochę wygrywamy, to musimy przejąć to.
No! Ty kurwa leszczu.
Ale krwawie, o Jezu. Ziemię zakrwawiłem, deski, panele im zakrwawiłem. To chyba jeden jeden, nie? <laughs> Ale tylko, tylko górną część to tam wiesz.
Okej.
Udusisz się.
Ja wiem, gdzie jest ta kurwa snajper. Widzę tego snajpera, tylko jest za daleko, żebym był w stanie kurwa strzelić na normalnym przybliżeniu. A nie pamiętam, jak tu się prowadzał. O, dobra, nie żyje.
Na tym wzgórzu po prawej widzę, że ła- lubią bardzo siedzieć.
It's omelette, fuckers!
We are taking Alpha. R D support inbound. Take cover.
Oła!
Jezu. Tak blisko, a tak daleko. Kurwa.
Oh, fuck.
Jest! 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 Jest!
Przejmiemy to.
I believe in you.
We have taken Alpha.
No!
Let's go!
Co? Ale to jest Madlad. Widziałem, jak z chłopa się jucha leje, jak, si... jak kurwa z przestrzelonego wiaderka dalej biegnie. Zdychaj.
Zabiłem przypadkiem swojego.
Muszę pobiec do jakiejś potrzeby.
To źle czy dobrze?
Co?
To źle czy dobrze?
Źle, bo przypadkiem.
We are taking Bravo.
O, bardzo fajnie.
Już zapierdalamy?
Mhm. Dobra.
Wow.
Wow. Ten sam cię zabił.
Kamper szmata jebana.
Jezu, ten shotgun jest przeklęty u, Ameryka u Amerykańców.
Mhm.
No, ale kurwa, kurwa, Gamoniu, gramy Australijczykami.
Ja widziałem, z jakiej odległości on strzela z tego shotguna. Nie.
Gamoniu, jesteśmy Australijczykami. A.
Gramy U S Army, cieciu.
A, kurwa, myślałem, że... A, to ta.
Pięć razy ci to mówiłem.
Co kurwa?
Gram, że gramy U S Army.
A, trzeba było od razu.
Kurwa, pięć razy ci mówiłem. Czy, czy ja się z nim zastrzeliłem? Nie, on mnie zastrzelił. Chuj wie jak.
Nie chcesz wiedzieć. Mogę wam tu dymne rzucić, o tu.
Ale im się skończą resursy, albo nam się skończą resursy, albo przejmiemy wszystko.
Macie tam M osiemnaście.
Mm, prędzej się chyba skończy. Prędzej im się resursy skończą, mi się zdaje, niż przejmiemy wszystko.
Trochę źle rzuciłem ten granat, jakby odbił się od ściany, ale... No.
O nie! Fuck me. Kurwa, nie potrafię ogarnąć, który jest który do, do wstawania, a który do kucania.
Wkurwiają mnie te animacje, nie mogę się przeczołgać normalnie.
Shotgun. Inaczej, dwururka. O. Ach, machine gunner! Idealnie sobie wziąłem klasę. Idealnie spojrzałem, żeby ją wziąć. Ja wiedziałem, że kiedyś odzyskam tą klasę.
Pierdolę, więcej tych smoków mi się nie dało najebać na pozycję?
Może i się dało.
Hmm?
Może i by się dało, ale wie.
Kurwa, ty próbował Mołotowa rzucić, postrzeliłem go Mołotowem, mu wypadł i się spalił. Ad.
A C forty-seven inbound. Take cover.
Jesteśmy na Charlie.
No dobrze.
Właśnie ja się ich tu staram, kurwa, chapać na Charlie. A dzięki tym, kurwa, dymnym nic nie widzę. Ach, praca, praca strzelca wyborowego jest ciężka. Drugi snajper.
Czuję, jak do mnie strzelają.
Ale z Mosina bez...
We are taking Bravo.
O.
We're taking Bravo.
Ale, ale tam szarża biegnie na B, ja to widzę. Na minimapie, znaczy na mapie, jak to widziałem, jaka tam szarża biegnie.
Move, move, move! No hesitation!
M osiemnaście, łapcie w zęby.
Fuck!
Snajper, o.
Ty tam po lewej idą od na, nie nasi.
They are everywhere.
Po le, od lewej idą.
Trzeba przejąć, trzeba przejąć. No fear, no fear.
We have taken Bravo.
Let's go.
No.
Ła. Dobrze, że tu nie ma takich pułapek, takich większych, że mogą sobie wykopać, ta, takie coś du-, du-, szybkości budowania jak ten tunel, że takie, że się zapada i może paru graczy tam wejść na to.
O nie, to było złe. Że na przykład waga dwóch graczy i wpadasz, kurwa, dwóch.
O wow. Kurwa, ała.
Nie nawet jednego, tylko chodzi o to, że wiesz.
Mi się dzisiaj przyjemnie gra w Rising Storma.
A no i się fajnie.
Choć, chociaż gdzieś o dwudziestej drugiej będę spadać, czyli tam jeszcze ten mecz, i może jeszcze kolejny. Zobaczy się w praniu. Ej, gdzie oni byli, Seba?
A my, a my...
Bo widziałem, jak umarłeś.
Po lewo od tych namiotów.
Napalm inbound.
Dobra.
Take cover.
Kurwa mać, tripwire.
Napalm? Napalm.
Jej, napalm na, na B. Nasze B.
Lovely. Co nie?
Dalej wykryj się.
Sorry, mate. Sorry, mate.
No wy. No wy.
Bravo is being attacked.
Kurwa, musiałeś. A dobra, spalili go, whatever.
They taking Bravo.
Brawo nam przejmują. Po prawo jest snajper, teraz jak wychodzimy z naszego punktu brawo.
Aha.
Odradzania się, to znaczy X-rayu.
A, ja go, ja go nie widzę. Znaczy szukam go.
Napal nam bardzo pomógł, sarkazm.
Tak, właśnie nam przejmują B.
Dzięki napalmowi. Bo napalm przykrył ich wyjścia.
Na? Ja się chowam pod ciężarówką i mam machine gun spota.
We have lost Bravo.
Pod ciężarówką.
Mój pies musi dostawać nerwice akurat teraz, kiedy ja się skupiam.
Tak.
Żeby walić heady brudasom.
Dokładnie tak.
Długo to jeszcze tu będzie? Dym, kurwa. O, dziękuję.
Ja się chowam pod ciężarówką i mam tam machine gun spota.
R D support inbound. Take cover. Recon is in the air.
Te, też to mam to samo uczucie, what the fuck.
Przyjęli B?
Nie. Znaczy tak, oni tak.
No!
Rush C. Dobry pomysł.
Wiem, gdzie jest ta kurwa. Znalazłem cię. Już po tobie.
O, przejmują B nasi.
Nie wiem, mortary są na e, Bravo. Czyli chcą, żebyśmy nie, nie przejęli.
Dlatego ja idę na C.
Wiem, gdzie jest ta kurwa, ten snajper. Ja już się wyhaczyłem, mordeczko. Czy go zajebali? Ta, zajebali go.
Over and over and over and over. Co nie?
Re realizm. <laughs> Pany joke.
Realizm! Jak nie mogę się czołgać normalnie, bo animacje są zgliczowane. Albo laguje.
No bo na wojnie też były lagi realistyczne takie, wiesz.
No. Lag mózgu miałeś. Jak Charlie widziałeś.
Ła, z tyłu nas atakują. Jedni muszą teraz przejmować B, jak my tutaj pilnujemy C.
We have taken Charlie.
Ty. I see a might.
No i kurwa, kończą nam się zapas zasoby, panowie.
Ty.
Ale im też, ale nam szybciej trochę.
No, nam szybciej spadają.
I może mieliśmy przewagę.
We are taking Bravo.
O, dobrze.
Charlie is being attacked.
Ła. dwadzieścia siedem metrów gdzieś tam na C.
Co, co tu ma Pointman?
Kurde.
O, ten karabinek jest.
I znowu punkt przewaliliśmy.
Czyżbyś, czy będziemy się tak teraz pchać po prostu?
Mhm. Pewnie do naszej śmierci, bo ile strat mamy.
Dużo. Będzie, to będzie przegrana, myślę, tak, tak czy
Ty. No i dobre, brawo. Brawo. Kurwa. A ja umrę! Nie no, żart, nie umarłem, ale chyba teraz umrę. No i kurwa, tylko ja.
No.
Ty, bo tu jest jeden ten.
We have taken Bravo.
No kur...
George'owi się zaczyna. Ja będę na co. Cześć, George.
Uh,
Gotowy na śmierć?
yes, sir. Only fight for America, man.
For the fucking Uncle Sam.
For Uncle Sam, man. Peace and love, guys. Aha. Znowu ten sam zjeb.
Dobra, dostał.
O kurwa. Dwa do jednego, banda łysego.
Wypierdalać.
Bravo is being attacked.
O!
Obrawa jest miękka tak, skąd ja to znam?
O, ale tu jest najebany booby trapów. Nie wchodźcie tu. Nie wchodź tu, nie wchodź tu, George.
Me.
You see the booby trap?
Di, di, disarmuję to. Nie wchodźcie, nie wchodźcie przeze mnie. Bo rozjebie nas wszystkich.
Upewnij się, że niczego nie ma. Powiedz, kiedy mogę przejść. W sensie przeczołgiem.
Aha, tylko...
Ło!
Najpier...
A! Ktoś wszedł w to, bo ja na pewno nie.
Ja, no, no, wszedł.
Ja mogę sobie...
To nawet to nie byłem ja.
I znowu prze przewalimy B.
No jakby wiesz, ideale, ideale, jakby tam, Seba, wiesz co tam było? Tam były trzy miny i jeden booby trap zwykły, kurwa, ten sznurek.
Tak, i trap nas zabił.
No i gościu się wjebał przez booby trapa, rozjebał miny, miny nas nie zabiły i umarliśmy od tego. I od booby trapa, bo granat był wyżej.
Tak. Bo ja tam czekałem, jak chudził zdefuję. Bo on jest on point manem, to on widzi.
W ogóle, ja, jak on to zrobił, że ziomek z napalm sam siebie zabił? Jakby co, co się musiał zadziać?
Trzy do jednego.
Nie wiem.
Tak można w ogóle?
A.
I guess? Jakby jak był blisko, jebnął napalm i potem w niego wbiegł, albo na, sam na swoją pozycję zrzucił. Ło! Ze strzelby dostałem.
Po lewo jest.
No to co, autobalans do Charlie, by wygrać?
Zobacz, ile mamy jeszcze zapasów.
Nie, George'u. Jak gramy już jedno, to gramy jedno.
Dokładnie. A, jakiś losowy snajper z nie wiadomo skąd.
Uff. Tak jest, ośmiu nas zostało.
Cześciu. Dobra. Desperacki push na C.
Ach, jest, kurwa, tak, wal mi ze strzelby bardziej w ryj.
Jezu Chryste.
Wygramy to.
Nie wiem, jak ty biegniesz, tak, tylko rozjebało cię na kawałki.
A wiesz, czego on, on strzelał?
Z czego?
Yy, oni kiedyś tak używali, że wkładali granat do w lufę karabinu i strzelali z niego.
A, do, do, na lufę, no wiem, wiem, wiem. To jest takie, takie coś, no.
No, to ty mnie zabił.
O! Oglądajcie mój quality gameplay.
Ja szukam. O, mam cię. Dawaj, pochwal się co masz.
Chuju!
Brawo. Brawo, George.
Ile nas jeszcze żyje? Trochę.
Ha, ha, ha! W kręgosłup! W kręgosłup! Ha, ha! Noob! Noob, kręgosłup.
Jakby oni teraz będą dobijać niedobitki.
No a potem będzie tak, że nie będą wiedzieć, gdzie są reszta niedobitków.
Napalm inbound. Take cover.
Nie?
Tak, dokładnie.
Fuck yeah, bro. Fuck yeah. We've been fucking out. Nothing, mate.
Tam po lewo.
Leci tam po lewo, po lewo ci leciał.
Teraz będzie po prawo gdzieś. W tym bunkrze.
Środek, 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 środek.
W tym bunkrze co masz lekko po prawo go. No tam gdzie się patrzysz.
Nie wiem, ja próbuję go, ale jak, jak, jak tam byłem, czołgałem się, to mi te...
Idę do ciebie.
To mi zasłania.
Tu, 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 po lewo, lewo, lewo. No tam gdzie się patrzysz, tam bieg.
Kurwa, nisko jest.
Tu, po, podchodź za ścianę, podchodź za ścianę, uważaj, uważaj.
Demang!
Leć.
Fuck you, Charlie!
George klaczuje.
Kolejny idzie, kolejny idzie, po lewo od razu.
Kolejny.
Dobra. Kurwa. Nie będą mnie widzieć.
Idzie tutaj kolejny, naprzeciwko ciebie.
Idzie, idzie, dwóch, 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 dwóch naprzeciwko ciebie. Jeden na górze. Dobra, dobieg sobie pistol. Tam jest, tam, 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 przed tobą, przed tobą, przed tobą. Prawo od wozków.
<laughs> Co to było?
Fuck you!
George Commandos, kurwa. Saving Private Ryan. Jebać
Private George! Private George!
Ale i tak długo wytrwałeś.
Długo dał radę. George Knights Heading.
Been defeated.
Ten typ coś tam napisał, że George Knight Nice Hand.
Coś pięknego.
To było coś pięknego. Kurwa. Ja rzuciłem tego smoka, żeby w nim być.